Yo, z tej strony Arox i witam was w kolejnym moim materiale i tym razem mam dla was do zaprezentowania tuning broni w grze Combat Arms Line of Sight. Jest to gra w fazie beta, dostałem do niej klucz, dostęp, także y, mogę się z wami podzielić, jak to wszystko tutaj wygląda. Y, I na początek weźmiemy sobie właśnie tuning broni, y, czyli y, wydaje mi się interesującą rzecz, która została dodana y, od pierwszego kombata. Bo to można powiedzieć, jest taki Combat Arms dwa, tak? Dobrze, nie owijając w bawełnę sobie wejdziemy od razu w tuning, yy, który oczywiście jest tutaj na górze, yy, okraszony takim pistolecikiem. I tak, i co tu możemy, cofniemy sobie chwilę. I tuning, tak, i co tu możemy sobie wybrać? Mamy różne swoje bronie yy, do wykorzystania, możemy je tuningować, yy, zarówno te kupione, jak i te, yy, które posiadamy od nowości. Yy, myślę, że weźmiemy sobie na, na blat M cztery A jeden i zajmiemy się tuningiem tej właśnie broni. Fajną opcją jest taka, taka opcja, że możemy sobie to wszystko rozłożyć i zobaczyć, jak to wszystko wygląda oddzielnie. No w sumie fajne, bo nigdzie nie widziałem takiego rozwiązania. A no robi wrażenie. Ciekawa, ciekawa sprawa. No dobra, połączmy sobie to i zabierzmy się już do, do samego konfigurowania tego naszego sprzętu, jak to będzie wszystko wyglądać. Yy, czyli tak, zacznijmy sobie od początku. Tu mamy górny pasek, który nas informuje, co możemy zmienić i yy, jak to będzie wszystko wyglądać. Na dole mamy status yy, wszystkiego, yy, czyli właściwości danej broni, jak ona yy, powiedzmy szczela, yy, czy lepiej, czy gorzej, jeżeli sobie zmienimy w zależności od tego, co zmienimy, to albo będzie to lepsze, albo tamto lepsze. Yy, to już zależy tylko od nas, co sobie polepszymy, yy, kosztem czego. No i dobra, zacznijmy sobie zmieniać tą broń. Zacznijmy od końcówki lufy, czyli możemy zmienić ten mały kawałek. Nawet możemy go sobie rozebrać, tak. I mamy do wyboru tutaj taki, taką końcówkę, taką, taką i taką. I przy wyborze każdej możemy sobie tutaj zobaczyć u góry po lewo, że zmieniają nam się właściwości i od razu tu widać, czy jest na minusie, czy na plusie. Tu akurat wszystkie idą na minus. Czyli wydaje mi się, że warto zostać przy, przy standardowej. I mamy różne kolory, tak? To może przybliżę, bo tego może nie widać, tak światło, żeby ładnie padało, ok. Tu mamy jakiś tam piaskowy, czerwony, niebieski, mi się bardzo podoba ten niebieski w tej grze. Zielony, biały, pomarańczowy, niebieski, pomarańczowy nawet też niczego sobie, fioletowy, Taki sobie. I takie kamuflaże. Magia, magia. Taka zielona. Inny taki wojskowy. Tutaj szary, taki ciemny, co w ogóle go nie widać. Biały. Następny. Te są ciekawe. Te takie błyszczące. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo światło się może nie odbijać. Ale jakbyście sobie wzięli na H D i popatrzyli dokładnie, to to widać. No tu zielony to widać, myślę, że i na mniejszej rozdzielczości ładnie się błyszczy. Mm, srebrne, tak, srebrne, matowe takie powiedzmy. Yy, I znowu złote. No. I dobrze, myślę, że weźmiemy sobie takie normalnie niebieskie, bo, bo takie będzie ok. Niebieskie? No, bo tak mam plan, żeby całą M-kę zrobić niebieską. No dobrze, no to możemy sobie wybrać i kolorek. No okej, czyli jedziemy dalej. Yy, co jest dalej? Dalej jest ten cały, cała lufa. Czyli lufę możemy sobie wybrać taką, taką krótką i taką długaśną. Tak samo jak w przypadku tamtego mamy tutaj te współczynniki. Tu już będą przy każdym, tak, także już nie będę o tym wspominał, że to są te współczynniki, które się dodają i odejmują przy każdym wyborze. No i ja sobie wybiorę normalnie taki standardowy, ponieważ nie jest mi to potrzebne i tak samo tutaj kolorki sobie pozmieniam, żebyście sobie widzieli, jak to mniej więcej wygląda, bo to w końcu prezentacja, także yy, chciałbym, żeby to było ładnie tak zrobione, żebyście sobie nawet pokrótce jak zatrzymacie, to żeby było widać, yy, no tego można tak ładnie w świetle pokazać, tego tak samo yy, i tego tak samo, żeby to wszystko było widać yy, mniej więcej tak yy, ładnie jak to wygląda, no. Yy, dobrze, znowu sobie weźmiemy ten niebieski, yy, bo czerwony to nie powiem jak wygląda. Yy, I lecimy dalej. Co możemy dalej zmienić? Ten cały korpus chyba, tak? Korpus, korpus czy nie korpus? No chyba tak, korpus możemy zmienić. Nie, to cel laser możemy zmienić. Yy, laser i tu jest właśnie ciekawa opcja, że sam laser, kolor lasera możemy sobie zmienić, jako że mamy czerwony i zielony. No oczywiście ja lubię zielony, ubóstwiam, także yy, chyba yy, nie wymaga to odpowiedzi, że zostanie zielony. No i samo można sobie tutaj zmieniać ten celownik, kolor celownika. Myślę, że czerwony albo niebieski będzie ok. Zostaniemy przy niebieskim, czy weźmiemy czerwony? Dobra, już pod kolor zrobimy. Już niech będzie ten niebieski. Yy, no dobra, lecimy dalej, tak? Luneta. Luneta, luneta czy nie? Luneta. To jest latarka akurat. Yy, także znowu tutaj pozmieniam kolory. I latarki opcji mamy do wyboru tylko jedną. Yy, także szału nie ma, no ale pamiętajmy, że to jest wersja beta i to wszystko się może zmienić, tak samo jak do samej gry można mieć yy, trochę do zarzucenia, to myślę, że tutaj też nie powinno nic dziwić, że tego, no może nie powiem, że jest mało, ale no przydałoby się więcej. <laughs> Jeszcze to sobie cofnę i zmienię kolorek na czerwony. Okej, no bo tak niech zostanie. I tu jest tak wspomniana latarka, tak? Mamy do wyboru tylko jedną, także lecimy dalej. Yy, tu jest uchwyt na dłoń. Mamy do wyboru taki yy, i, i taki. Ale tutaj tak samo widzicie, że te statystyki trochę nam padają. Yy, także myślę, że zostanę przy tym. I znowu sobie pozmieniam te kolory. W sumie ja wiem, czy to jest sens. No tak wszystko podobnie wygląda, nie? Tu mamy inne, takie drewniane i karbonowy, nie? Coś, no, coś nowego, tak? Karbonowy, taki czarny typowy i... Nie, ale to ładnie wygląda, to nie mogę im powiedzieć, że to jest brzydkie. To wygląda ładnie, szczególnie w tym świetle. Mm, także no myślę, że wezmę czerwony. Yy, czerwony, no okej. No i lecimy dalej. Yy, celownik. Można sobie wziąć tak, przybliżyć. Zobaczyć, jakie mamy celowniki. Mamy w ogóle bez celownika, mamy taki celownik. Coś chyba nie mogę go ustawić. Nie no, jest taki, okej. Yy, Jego kolor także można zmieniać. Mamy taki. Yy, kolejny, to już taki większy. Konkretniejszy. Tu luneta w ogóle niczym snajperka. W ogóle jak to wygląda śmiesznie, nie? No dobra. Yy, taki kolimatorek. Pyk. No i tak jest ok, myślę. Tu już taka profesjonalna luneta. I w ogóle do jakiejś snajperki, no dalekie, no dalekie odległości. Myślę, że to by się sprawdziło. Yy, tak czy owak chyba wezmę jednak to. Bądź to. No to ma więcej jeden punkcik, także myślę, że stanę przy tym. Znowu niebieski, znowu niebieski. Dobra, weźmiemy ten czerwony. Niech będzie czerwony. Mm, no to dalej lecimy, bo w sumie to wszystko już pokazałem. Magazynek, tak? Yy, magazynek. I tutaj nie widzę, jakby się coś zmieniało. Bo tu się chyba sama właściwość zmienia. Tak mi się coś wydaje, także weźmiemy sobie ten i niestety pokolorować go nie możemy. I najciekawsza rzecz została na koniec, czyli cały, yy, cały karabin, jaki może być yy, kolorowany. Może być taki ładniutki, czerwoniutki, niebieski i zielony. O, tu jeszcze mamy dalej kolory. Biały, pomarańczowy, jak sobie przewiniemy. No, nawet ten fioletowy nie jest taki brzydki, bo nie jest taki chamski, tylko jest taki delikatny. To mi się nie podoba osobiście. Pstryk, no ten nawet może być. No, to taki to fajny musi być. No, taki mi się podoba, ale już miałem zrobić niebieską, także zostanę przy niebieskiej. Może akacza sobie zrobię takiego. I tutaj mamy matową. No dobrze, no wezmę niebieski, tak jak miało być, tak jak już miałem zrobić niebieskie, to zrobię niebieski. I tutaj te drugie części, tylko sobie zobaczę te karbonowe. W sumie brzydko nie wygląda.
No, ale i tak myślę, że zostanę przy niebieskim. Niech będzie już ten niebieski. Cały niebieski, no bo z takim czerwonym, no w sumie też źle nie wygląda. Ale chyba zostanę przy niebieskim. No, niech będzie. Niebieski. No i po zakończonym takim całym śmiesznym edytorze, jeszcze wam to rozłożę wszystko ładnie, edytorze rozłożę, nie czuję jak rymuję. No, to się prezentuje tak. Ładnie, bardzo ładnie. O, nawet naboje widać tam. O kurde. O kurde, tutaj szał. Nie no. Dobra, nie mam pytań, nie? Dobra, złożymy sobie to. I chcąc to zapisać, musimy kliknąć, żeby nam to wszystko kupiło. Tu mamy podsumowanie i możemy sobie to kupić bez problemu. I to zostanie nam, przynajmniej powinno zostać zapisane. Jeszcze wejdziemy sobie do E Q, wybierzemy broń i tak dokładnie zostało to wszystko zapisane. Jak widzicie, ta gra jeszcze się wiesi. No niestety to jest faza beta, także nie mam nic do, do zarzucenia. Yy, ma prawo, nie? No, laserek zielony na pitala, także jest ok, wszystko się zgadza. No i myślę, że to wszystko w tym materiale, no bo to tu więcej pokazywać. No tak naprawdę wszystkie inaczej można edytować, znaczy tak samo można edytować. Yy, no zmienia się sama, sama forma tej broni, ale no kolory są takie same. Yy, wydaje mi się, że nie ma sensu dalej tego ciągnąć. Jeszcze nóż sobie zobaczymy. Może można nóż? Można nóż? Można nóż? Zobaczymy sobie nóż. No noża niestety tak jak właśnie myślałem, ale można go pokolorować. Eee, to elegancko. Jeszcze można sobie nóż pokolorować, nie? O złoty, kurde. W C S-ie to by krzyczeli, łopać, jaki ma nóż. No. Nie no, to, to, to mi się podoba. Biały, ładny. Niebieski. Dobra, za dużo tego niebieskiego. Weźmiemy sobie taki złoty. Myślę, że będzie ok. Albo taki zielony. Nie no, złoty jest ładniejszy. Yy. I rączkę. Czerwona tak lipnie wygląda, niebieska. Znowu ta niebieska. No nie będę brał niebieskiej. Znowu granatową. Tak do tego koloru, który wybrałem, nie bardzo co pasuje. W sumie ten może. No, ale ten jest ładny. Ten, taki pomarańczowy. Także no, niech będzie. Mi się podoba, niech będzie. Kupujemy, ok, zatwierdzamy, wszystko w temacie. I przechodzimy do inventory. Jak zakładamy, to mamy nóż swój piękny, wykreowany, stuningowany. I nawet możemy sobie go zobaczyć. Pyk, pstryk. W takim specjalnym edytorze. Nie ma chyba takiego, takiego obejrzenia jak w C S-ie. O, tu jakieś łognie lecą. Dobra. Ale jeszcze możemy sobie zobaczyć M-kę naszą, którą żeśmy zmienili. Zobaczymy sobie.
Headshot, headshot. No. I tak to wygląda. Jeszcze trzeba trafić w głowę, no ale mniejsza o to, tak? Full auto, szmato. Dobra, mniej więcej, bo już mi odpierdala. Yy, także, no myślę, że to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Yo, do następnego materiału. Dzięki.